Przed 2018 rokiem kompetencje w zakresie gospodarki wodnej były bardzo rozproszone. Ktoś kiedyś policzył, że aż 10 instytucji się zajmowały gospodarką wodną. Były to samorządy na poziomie starostw, na poziomie marszałków województw, zajmowały się również RZGW, zajmowały się urzędy żeglugi śródlądowej, zajmowały się agencje również Ministerstwa Rolnictwa. W 2018 roku powstały Wody Polskie i scaliły te wszystkie kompetencje i teraz jest jeden gospodarz działający na wszystkich wodach powierzchniowych słodkich w Polsce. Oprócz tego mamy wreszcie zarządzanie zlewniowe, tak jak mówi to dyrektywa wodna, a nie administracyjne, bo dochodziło do takich sytuacji, że jedne województwa się bardziej interesowały gospodarką wodną, inne mniej. Na przykład w przypadku na granicy województwa lubelskiego i świętokrzyskiego różnica wysokości wałów to jest około 1,5 metra. Więc to tak jakby obrazuje to, że nie było takiej całościowej zarządzania wodą, a woda niestety ma to do siebie, czy stety, że nie znosi barier, tylko trzeba ją zarządzać zlewniowo. Więc te wszystkie kompetencje, my też zaczęliśmy wreszcie panować nad zakazem budowania mieszkań czy zakładów na terenach zalewowych. Wcześniej zajmowały się tym samorządy na poziomie na przykład starostw i niestety były mało odporne na lobbying czy to deweloperów, czy jakichś innych mieszkańców. I bardzo często mieliśmy do czynienia, że mieszkańcy się budowali na terenach zalewowych, a potem mieli pretensje do urzędników, no jak to, przecież dostałem czy dostałem decyzję, a mnie tutaj zalało, więc my nad tym teraz ewidentnie panujemy.
Gospodarka wodna bez odpowiedniej infrastruktury nie jest w stanie w sposób właściwy funkcjonować, a w właściwy sposób to znaczy zagwarantowanie odpowiedniej ilości i jakości wody wszystkim konsumentom i użytkownikom. Nasze zdolności retencyjne dzisiaj plasują nas na zdecydowanie bardzo odległych pozycjach, jeżeli chodzi o średnią europejską. No to jest około 4 miliardów metrów sześciennych wody, która przepływa przez nasze terytorium. Jesteśmy w stanie zatrzymać jako zasoby dyspozycyjne, co daje około 7% tego rocznego średniego odpływu. Chcemy, żeby to było kilkanaście procent, najlepiej żeby to było 15%, to umieściłoby nas gdzieś po środku całej tej listy rankingowej i to już byłoby całkiem nieźle. Ale żeby to osiągnąć, to są potrzebne rzeczywiście tutaj inwestycje. Inwestycje już w istniejącą infrastrukturę, aby właściwie ją utrzymywać. Chociażby w tym roku, w 2022, planujemy w tym zakresie utrzymaniowym wykonać ponad 5000 zadań za łączną kwotę ponad 650 milionów złotych.